Uwaga! Materiał może zawierać spoilery. Serdecznie zapraszam. Wolność to termin, który szczególnie w dzisiejszych czasach znajdziemy nieraz na ustach ludzi o wielu odmiennych perspektywach na nią. Niezmiennie jednak, dla każdego z nas jest ona pojęciem bliskim sercu. Absolutem, do którego chcemy dążyć i nie damy go sobie odebrać. Dlatego też zastanowimy się dzisiaj nad tym, dlaczego tylko my sami możemy odebrać sobie wolność. Gościem dzisiejszego odcinka będzie mój brat Moody z kanału Moody, na który to kanał serdecznie zapraszam. W dzisiejszym materiale przeanalizujemy sobie wyjątkowo nie film, ani nie serial, a grę, która niedawno obchodziła swoje dwudziestolecie. Dziełem, które będziemy dzisiaj omawiać, będzie nic innego jak stary, dobry Gothic. Świat przedstawiony to z grubsza kolonia skazańcza, będąca otoczoną magiczną barierą, z której to nie można uciec, doliną górniczą. Król Myrtany, będący pod wielką presją toczonych wojen, postanowił wysłać do doliny wszystkich więźniów, jakich posiadał, nawet najmniej winnych opryszków, by ci, jako tania siła robocza, pod kontrolą magicznej bariery, wydobywali dla króla cenny kruszec na broń, magiczną rudę. Przed rozpoczęciem rozgrywki dowiadujemy się, że w dolinie nie dzieje się dobrze, gdyż bariera wyrwała się spod kontroli, zwiększyła swe rozmiary oraz zatrzymała wszystkich ludzi wewnątrz, zarówno więźniów, ich dozorców, jak i magów, którzy ją stworzyli. W efekcie czego więźniowie wzniecili krwawy bunt i przejęli kontrolę nad całą kolonią. Główny bohater zaś to człowiek znikąd, którego przeszłości nie znamy, a który jest tylko kolejnym więźniem wrzuconym za barierę. Zatem głównym motywem gry jest ogólno pojęta niewola, więzienie, z którego nie sposób uciec, wszechobecne poczucie zagrożenia i słabości, strach.
Więźniowie pod kopułą podzielili się na trzy frakcje, z których każda miała zupełnie inne podejście do tego, jak poradzić sobie z utratą wolności. Pierwszą i najstarszą frakcją był stary obóz, w którym to urzędowali niejacy magnaci, główni przywódcy buntu przeciwko dozorcom. Po przejęciu zamku Gomez wraz z resztą bandy wynegocjowali z królem korzystną dla nich samych ofertę, według której to Rhobar miał dostarczać im wszystkie towary, jakie tylko zapragnęli. Jedzenie, picie, alkohol, a nawet kobiety. W zamian za to magnaci obiecali mu kontynuować wydobycie rudy. Obóz został podzielony na kasty, gdzie najliczniejszą i najbardziej wykorzystywaną grupą była kasta górników, zwana kopaczami. Magnaci wprowadzili w obozie rząd twardej ręki, w której każdy kopacz, jeśli chciał pożyć, musiał oddawać praktycznie co do ostatniej bryłki rudy, którą jakimś cudem zdobył. Pomagał w tym system haraczy praktykowanych przez strażników, którzy to udając chętnych do pomocy, proponowali kopaczom ochronę, będącą tak naprawdę zaniechaniem ich gnębienia. Członkowie starego obozu, do której kasty by nie należeli, pogodzili się ze swoją niewolą dosłownie przyzwalając na wszystkie jej konsekwencje, nie próbując szukać źródła problemu, a co dopiero próbować sobie z nim poradzić.
Kolejnym obozem jest tak zwany nowy obóz, zrzeszający ludzi, którzy mieli dość bezczynnego siedzenia lub harowania pod władzą Gomeza i jego ziomków. Obóz składa się z kilku różniących się od siebie grup, które łączy jeden cel – służba magom. Magowie ci chcą zniszczyć barierę, używając do tego celu gigantycznego zasobu magicznej rudy. Wszyscy w obozie zatem dobrowolnie pracują na szczytny cel, którym jest kopiec rudy składowany pod obozem. Myśliwi trudnią się handlem, krety wykopują kruszec w wolnej kopalni, a szkodniki okradają karawany pozostałych obozów. Całego porządku pilnują najemnicy magów. Praca na rzecz wspólnoty sprawia, że wszyscy obozowicze odczuwają jakąś namiastkę wolności. Jednak cała ich uwaga skupia się na ucieczce przed źródłem ich problemu. Ucieczce przed niewolą, co nawet gdyby się udało, byłoby zaledwie plastrem na otwartą wieloletnią ranę. Wielu mieszkańców nowego obozu, mimo tej nadziei wolności, ucieka w alkohol i narkotyki, czemu sprzyja ryżowa tawerna obecna w obozie. Wszyscy wierzą w to, iż technologia magiczna wykorzystywana przez magów przyniesie im wybawienie od problemów, których powodem są oni sami. Większość z nich przecież nie trafiła do doliny za nic. Jak się zresztą dowiadujemy w dodatku do drugiej części gry, plan Saturasa nie zakładał uwolnienia wszystkich więźniów, by ci rozpierzchli się po całej wyspie. Bezgraniczne zaufanie w plan ucieczki magów okazuje się też wkrótce być nie najlepszym pomysłem na poradzenie sobie z problemem niewoli.
Magom wody przewodzi Saturas, który to gdy okazuje się, że jego plan nie tylko nie wypali, ale jest diabelnie niebezpieczny, unosi się pychą i kontynuuje wdrażanie go w życie.
Ostatnim obozem jest Bractwo Śniącego, zwane również obozem na bagnie. Mieszkańcy tego obozu to w większości ludzie, którzy zwabieni obietnicą ucieczki przed światem realnym przybyli tam z innych obozów, by móc oddać się bez reszty zbieraniu, przygotowywaniu i paleniu bagiennego ziela, narkotyku, którego magiczne zdolności osłabiają obronę duchową i psychiczną je zażywających. Tym, co jednoczy obóz, jest ich wiara w nowe bóstwo zwane Śniącym, które to objawiło się ich przywódcy i założycielowi Y'Berionowi. W widzeniu ów bóstwo nakazało mężczyźnie założyć sektę w wyznaczonym przez siebie terenie, w ruinach orkowej świątyni na bagnach. By osiągnąć jedność ze swoim nowym panem, każdy mieszkaniec obozu miał poddawać się działaniu bagiennego ziela, mieszanego z coraz to mocniejszymi specyfikami oraz odprawiać coraz to bardziej skomplikowane rytuały, mające na celu przebudzenie owego bożka. W zamian za to Śniący obiecał Y'Berionowi oraz swoim nowym wyznawcom, że uwolni ich spod bariery. Już na tym etapie można zauważyć, że ucieczka przed problemem niewoli w jeszcze większą niewolę nałogu narkotykowego jest jednym z najgorszych pomysłów na poradzenie sobie z nim. Kolejny raz niewolę na siebie sprowadza człowiek, któremu rzekomo zależy na wolności. Żywa wiara jest jednym z lepszych sposobów na radzenie sobie ze zniewoleniami. Jednak nie może ona być skupiona na ucieczce przed źródłem problemu. Wiara ma przemawiać i dawać wolność, jednak wyznawana fanatycznie niejako narzuca na nas kolejne kajdany i staje się coraz bardziej martwa. Wiara prowadząca do zniewoleń i fanatyzmu jest wiarą źle ukierunkowaną i nie może skończyć się niczym dobrym, jeśli nie zburzymy jej i nie zbudujemy od podstaw na nowo. Żeby tego było mało, w trakcie rozgrywki dowiadujemy się, że wyznawany <laughs> przez sektę Śniący nie tylko jest potężnym demonem, ale również stoi za wymknięciem się bariery spod kontroli magów, a wyznający go ludzie prędzej czy później wpadną w sidła jego złego wpływu, czego zresztą doświadczymy, spotykając ich w kolejnej części gry, opętanych i przemienionych w upiornych poszukiwaczy. Jak widzimy, każdy z obozów prezentuje do tematu zupełnie inne podejście, jednak to, co łączy każdy z nich, to dobrowolność przyjęcia kolejnych kajdan przez ludzi w owych obozach obecnych. Można tutaj zauważyć pewną prawidłowość. Otóż niezależnie od miejsca czy sytuacji, w jakiej się człowiek znajduje, to on sam ma wybór, czy być wolnym, czy poddać się niewoli. Nie znaczy to, że ma udawać, że problem jego zniewoleń nie istnieje, uciekać przed nim, udając, że sam się załatwi. Wolnością samą w sobie jest niezgoda na niewolę oraz czynne zwalczanie problemu wewnątrz siebie, którego efektem jest owa niewola.
Wolność to oddanie się bliźnim, choćby współwięźniom owej niedoli.
Jako przykład do zobrazowania tej wolności posłużą nam dwie postacie Kościoła katolickiego: święty Maksymilian Kolbe oraz Franciszek Blachnicki. Kolbe, będąc więźniem obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu, ukazał swą wolność, poświęcając się za współwięźnia. Zainspirowany tym wydarzeniem Franciszek Blachnicki, przebywając w celi, pojął tą wolność, doznał głębokiego nawrócenia i oddał swoje życie Bogu i bliźnim, zostając później księdzem i założycielem między innymi ruchu Światło Życie. Skoro wolność osobista jest kwestią świadomego bądź nie wyboru każdego człowieka, to w takim razie czy w Górniczej Dolinie, więzieniu o najostrzejszym rygorze, znalazły się jakieś jednostki, które tą wolność zachowały? Oczywiście, że tak. Za pierwszy przykład może posłużyć choćby pięcioosobowa grupa przyjaciół, którzy mimo bycia w innych obozach i zupełnie innych kastach, wynieśli swoją przyjaźń ponad wszelkie podziały i idee reprezentowane przez obozy. Ludzie, dla których drugi człowiek, wspólnota, liczyła się o wiele bardziej niż ich posady czy ideały. Ludzie, którzy aktywnie działali, by wyjść z niewoli, jednocześnie pozostając wolnymi. A jaka jest droga naszego głównego bohatera? Otóż niezależnie do którego obozu byśmy nie dołączyli, główny bohater pozostaje otwarty na współpracę z pozostałymi współwięźniami. A gdy odkrywa, że żadna z dostępnych perspektyw nie ma racji bytu, odnajduje człowieka, który ma nie tylko obszerną wiedzę na temat bariery, ale także plan na to, jak się jej pozbyć. Xardas udowadnia, że czasami, żeby odkryć prawdę o przyczynach swojej niewoli, trzeba porzucić wygodne życie i wyjść na pustynię. W tym odosobnieniu czarodziej pojął nie tylko, co jest przyczyną problemów w kolonii, ale też gdzie to znaleźć i jak pokonać. Do wdrożenia swojego planu w życie potrzebował jedynie śmiałka, który odważy się wziąć problemy całej Górniczej Doliny na siebie. Człowieka, który nie będzie obawiał się zginąć dla wolności pozostałych mieszkańców kolonii. Kogoś, kto w swojej wolności odda wszystko dla pozostałych współbraci niedoli. Tym kimś właśnie był nasz bezimienny bohater, który wysłany przez Xardasa pokonał Śniącego i zniszczył barierę. Ale gdy innym udało się uciec, on pozostał pogrzebany pod ziemią. Jak więc widzimy, jedyną słuszną drogą do poradzenia sobie z niewolą okazało się stawienie czoła swoim demonom, a nie próba ucieczki za wszelką cenę i na każdy sposób. I to od nas zależy, czy tą wolność dla siebie zachowamy, czy też chcąc uciec przed cierpieniem i trudnościami, będziemy ją oddawać po trochu nałogom, grzechom, czy po prostu ludziom, którzy chcą tą wolność wykorzystać. A jak mówi Biblia, wszystko mi wolno, ale ja niczemu nie poddam się w niewolę.
I na koniec małe wyjaśnienie. Miał to być odcinek prima aprilisowy, dlatego wziąłem na tapet grę, i to w dodatku grę, która <laughs> wcale nie ma jakoś tak mega dużo wspólnego z nową kulturą, ale przez to, co tutaj zobaczyliście i usłyszeliście, chciałem wam udowodnić, że dobra i wartości pewnych da się szukać wszędzie. Wszędzie możemy znaleźć jakieś echo słowa, w każdym człowieku, nie? I warto szukać, warto po prostu szukać i nic więcej. Pragnę jeszcze przeprosić za to, że film tak późno się ukazał. No niestety nie wyszło na Prima Aprilis i potem był koronawirus, że w trakcie był koronawirus, potem matury Moodiego i no niestety tak to wyszło, że dopiero teraz się ukazuje. Też jestem człowiekiem pracującym, więc trudno mi czasem to wszystko pogodzić. Ale cieszę się, że mi się to udało w ogóle. Także dzięki za uwagę, dzięki za to, że jesteście. Zapraszam do komentowania, do pisania swoich opinii na ten temat, też do lajkowania, dzielenia się. Jak się nie podobał materiał, to jest też przycisk do tego, że się nie podobał, naprawdę się nie obrażę. Trzymajcie się wszyscy. Cześć, pa.